Chciałbym powiedzieć kilka słów o technice, a właściwie o zbiorach technicznych, w takim moim subiektywnym, skrótowym spojrzeniu. Oczywiście to opracowanie króciutkie nie, nie, nie omawia wszystkich aspektów tego, tego zagadnienia, jest tylko pewnym głosem, może nie w dyskusji, ale, bo tego się troszkę obawiam, w każdym razie pewnym głosem dotyczącym kolekcji techniki. Pomiędzy unikatem a obiektem typowym. Spojrzenie na muzealne kolekcje techniki. Można powiedzieć, że muzea zajmujące się techniką przeżywają kryzys merytoryczny. Jednym z widocznych problemów jest brak przekonania co do tworzenia pokrywających się z misją muzeum, ale bardzo rozbudowanych kolekcji. Obszar, z jakim muzealnicy stykają się, jest złożony z przedmiotów wytwarzanych najczęściej metodami przemysłowymi i to w sposób masowy. Pracownicy, próbując zmierzyć się z nie do końca rozpoznaną rozległą materią, tworzą uproszczony system jej wstępnego wartościowania, polegający między innymi na wybieraniu z ogromnej masy tego, co występuje rzadko. Być może grzech pierworodny kryje się w pewnym sformułowaniu z, y, pochodzącego, z podręcznika pochodzącego y, sprzed kilkudziesięciu lat autorstwa z profesora Zdzisława Żygulskiego, który nazwał obiekty przemysłowe jako typowe, czyli z punktu widzenia muzeum mało wartościowe. Kustosze, dokonując wyborów, cały czas wytrwale poszukują unikatów, pomimo że wokół istnieje wystarczająca ilość przesłanek merytorycznych, które mogą decydować o akcesji obiektów typowych. Uważa się, że masowo wytwarzane obiekty są zarezerwowane jako obszar zainteresowań kolekcjonerów prywatnych, którzy kierując się często pozamerytorycznymi względami, tworzą różnorodne zbiory. Jednak i tutaj dla każdego kolekcjonera kluczową przesłanką jest rzadkość występowania danego obiektu oraz będąca jego pochodną cena na rynku. Dlatego możemy zaobserwować ostrożne podejście do tematu zbierania obiektów technicznych przez majętnych kolekcjonerów prywatnych. Zabytki techniki rzadko kiedy są wystarczająco dobrą lokatą kapitału i nie mogą konkurować z rynkiem sztuki, gdzie z czasem obiekty ogromnie zyskują na wartości i w transakcjach pojawiają się milionowe sumy. Dlatego gromadzenie tanich, masowych wyrobów jest najczęściej przedmiotem zainteresowań rzeszy zbieraczy, którzy przez swój upór, konsekwencje i ciągłe poszerzanie wiedzy stają się dopiero kolekcjonerami. Zastanawiając się nad kryteriami wyjątkowości obiektów z zakresu techniki w przestrzeni muzealnej, napotykamy zaraz na sporą trudność. Jak już powiedzieliśmy, mamy tutaj do czynienia najczęściej z wyrobami wytwarzanymi w wielu egzemplarzach, a często w sposób masowy.
Co prawda upływ czasu czy wydarzenia historyczne takie jak wojny, wreszcie różne kataklizmy, mogą w znaczący sposób zmniejszać ich liczbę, jednak na świecie zwykle pozostaje do dyspozycji i tak bardzo dużo obiektów. Wyjątkiem są tutaj egzemplarze studialne i prototypy, które występują w pojedynczych egzemplarzach oraz obiekty produkowane w bardzo krótkich, limitowanych seriach, najczęściej dedykowane dla zamożnego odbiorcy. Dlatego, aby nazwać obiekt produkowany seryjnie szczególnie cennym, trzeba najczęściej poszukać innych kryteriów, które czynią go wyjątkowym. Do tego potrzeba jednak znacznie szerszego spojrzenia, opartego o mniej jednoznaczne argumenty, a przede wszystkim na szerokiej i opartej o wiele specjalności wiedzy. Dla historyka sztuki istotnym argumentem będzie tutaj wyróżniające się wzornictwo przemysłowe, nowatorstwo formy, czy nawet zaskakująca kolorystyka. Posiadający odpowiednie przygotowania inżynierskie historyk techniki będzie doszukiwał się nowatorstwa rozwiązań technicznych po raz pierwszy zastosowanych w danym obiekcie. Wreszcie dla historyka humanisty istotne będzie powiązanie obiektu z życiorysami konkretnych osób. Ponieważ kustosze opiekujący się daną kolekcją techniczną reprezentują zwykle jedną z wymienionych specjalności, przez to ich spojrzenie będzie najczęściej wyrywkowe. Na pewno nie jest dalekie od prawdy stwierdzenie, że zasobność polskich kolekcji zarówno prywatnych, jak i instytucjonalnych w unikalne obiekty techniki jeszcze do niedawna była znikoma. I to, co ciekawe, nie spowodowały tego dwie wojny światowe, ale brak rozeznania i elementarnej wiedzy, co jest istotne w danej dziedzinie. Podczas brak zainter- poprzez brak zainteresowania wiele rzeczywiście unikalnych zabytków techniki uległo dewastacji, a nawet zniszczeniu. W tej chwili w Polsce poziom dostępnej wiedzy dotyczącej historii techniki gwałtownie się poszerzył, bowiem istnieje dostęp do światowej literatury dotyczącej kolekcjonowania, a przede wszystkim pojawiło się na świecie tysiące stron i portali internetowych poświęconych tej aktywności. Zakres tematyki, którą zajmują się współczesne muzea, jest w praktyce nieograniczony. Właściwie mogą one gromadzić wszelkie dziedziny działalności człowieka, a także otaczającej go natury. Dlatego obecnie realia przenik- Dlatego obecne realia przeniknięte nowymi technologiami wskazują, że i w muzeach nie powinno zabraknąć miejsca dla obiektów technicznych. Ponieważ współczesne obiekty typowe są ściśle związane z naszym życiem, to brakuje nam do nich dystansu i przez to towarzyszącej wszystkim działaniom muzealnym refleksji. Nie gromadzimy na bieżąco przykładów otaczających nas przedmiotów, bo nie widzimy wśród nich rzeczy przemijających. Decyzje o akcesji pojawiają się dopiero wtedy, gdy obiekt odpowiednio się zestarzał i wydaje się nam, że jest odpowiednio rzadki. Można w tym miejscu postawić pytanie, czy to jest właściwe działanie? Czy muzeum rzeczywiście potrzebuje tak dużo czasu na niezbędną refleksję w wartościowaniu potencjalnych nabytków? W ocenie autora jest to przerzucanie decyzji na innych. Wygodniej jest bowiem zbierać obiekty, których odpowiedniki znalazły się w kolekcjach znanych muzeów, które zostały opisane w katalogach i przez teoretyków muzealnictwa odpowiednio sklasyfikowane.
W dzisiejszych czasach nie ma jednak na to czasu. Muzealnik musi opuścić duszne od kurzu magazyny i zacząć obserwować nowe zjawiska z danej dziedziny techniki, wyłamując niemal, wyłapując niemal na bieżąco przełomowe rozwiązania techniczne czy oryginalne wzornictwo. Muzeum, aby zgromadzić odpowiednio reprezentatywny zbiór, musi współdziałać z kolekcjonerami, a nawet z tymi początkującymi zbieraczami, którzy działają bardzo szybko, gromadząc ogromną ilość materiału, który jeszcze nie jest zabytkiem, ale już znika z półek sklepowych. Kolekcjoner prywatny nie boi się bowiem, że ktoś zarzuci mu dyletantyzm i konsekwentnie obiekt po obiekcie rozszerza swoją kolekcję. Z oczywistych względów konkretne decyzje o akcesji powinny wynikać z misji danego muzeum. W praktyce jest z tym pewien problem, ponieważ ten najważniejszy dla funkcjonowania danej placówki dokument pozostaje zwykle na poziomie dużej ogólności. W tego typu zapisach trudno jest więc znaleźć precyzyjne wskazówki, które pomagałyby przy podejmowaniu decyzji o nabywaniu danych obiektów. Sytuacja wygląda dużo lepiej, gdy w danym muzeum można oprzeć się na dokumencie określanym jako polityka gromadzenia zbiorów lub jakąkolwiek, pod jakąkolwiek inną formą taki dokument. Zwykle takie dokumenty są formułowane na okres kilku lat i po tym okresie mogą ulegać modyfikacji. Możemy sobie bowiem wyobrazić sytuację, gdy w muzeum, którego misją nie jest gromadzenie zabytków techniki, kontaktuje się kolekcjoner, który zgromadził dużą i wartościową kolekcję sprzętu technicznego i chce, nie, i chce ją nieodpłatnie przekazać. Wtedy nawet w placówce, która nie zbiera tego typu artefaktów, może dojść do przewartościowania pryncypium. Zupełnie inaczej jest w przypadku pojedynczych, wyprodukowanych współcześnie obiektów technicznych. Jeżeli trafiają one pod obrady Komisji Nabytków w placówkach mających bardzo różnorodny profil zbiorów, obejmujący również zabytki techniki, to zwykle pojawia się duży opór przed ich przyjęciem. Zadziwiająco często towarzyszy temu bardzo uproszczona opinia, że dany przedmiot nie jest zabytkowy. I to w potocznym rozumieniu, że nie jest on dawny. Tymczasem tocząca się, od kilkadzi-, od kil-, yy, tocząca się kilkadziesiąt lat temu dyskusja o tym, czym jest zabytek, została dawno rozstrzygnięta. Nikt obecnie nie kwestionuje, co potwierdzają zapisy w ustawach, że obiekt współczesny może być uznany za zabytkowy nie ze względu na wiek, tylko dlatego, że jest świadectwem danej epoki, a jego zachowanie wynika z interesu społecznego. Dyskusja więc powinna przenieść się na kontekst danego obiektu, czyli nad tym, co stanowi o jego wartości artystycznej, naukowej czy historycznej. Zresztą pojawiająca się uproszczona argumentacja, że dany obiekt jest lub nie jest zabytkiem, najczęściej związana jest z brakiem doświadczenia w specyficznej tematyce. Oczywiście muzea powinny zasięgać w takiej sytuacji opinii ekspertów z wy-, z wyspecjalizowanych instytucji, jednak w praktyce mogą nie znaleźć odpowiedniego człowieka.
Trzeba też, przyjmując do zbiorów muzealnych określony obiekt techniczny, przynajmniej pomyśleć, czy na tej bazie może powstać kiedyś kolekcja, czy też pozostanie ten obiekt zapomniany w przestrzeni magazynowej. Z drugiej strony wszyscy wiemy, że czasami nawet pojedynczy obiekt może stać się zalążkiem do powstania imponującej kolekcji, która będzie dumą dla danego muzeum. Jednak takie zbiory powstają jedynie wtedy, gdy pojawia się człowiek lub zespół ludzi, którzy tą sprawą mogą z pasją pokierować. Kolekcje tworzą bowiem mocno zaangażowani w ten temat ludzie i wyobrażone przez nich wizje. Dlatego tak ważnym czynnikiem jest to, żeby pozyskiwane przedmioty stawały się mocną inspiracją dla pracowników muzeum. Tezauryzacja polegająca na kompletowaniu tematycznych zbiorów technicznych nie powinna wyczerpywać aktywności muzeum. Tak jak w przypadku innych zbiorów, powinna temu towarzyszyć merytoryczna działalność polegająca na zbieraniu wszelkich informacji dotyczących pozyskanych obiektów, które problematyzują te zagadnienia i stwarzają pole do działań naukowych. W chwili obecnej tylko część muzeów w praktyce podejmuje się prowadzenia działalności naukowej, pozostawiając tego typu działania innym instytucjom. Samo podjęcie się tworzenia jak najszerszych i bardzo rozbudowanych kolekcji stanowi w pewnym sensie o istocie muzeum, w którym stwarza się przestrzeń poznania intuicyjnego dla widzów. Jednak, aby uzyskać właściwy efekt, trzeba przetworzyć ogromną ilość informacji, przefiltrować jej i obejmując nowym spojrzeniem stworzyć szkielet dla przyszły, dla przyszłych ekspozycji. Stąd już jest niedaleko do podjęcia aktywności naukowej. Kolekcje techniki w muzeach powinny być odbiciem rzeczywistości zarówno tej dawnej, jak i współczesnej. Zbierane obiekty są bowiem zarówno materialnym świadectwem pracy włożonej w ich skonstruowanie, jak i funkcji, którą pełniły w życiu codziennym. Aby więc nie zbudować zbyt wyidealizowanego obrazu rzeczywistości w doborze obiektów, nie powinniśmy skupiać się wyłącznie na unikatach. Musi upowszechnić się refleksja, że muzea techniki powinny gromadzić dla potomności jak najszersze kolekcje współczesnych artefaktów, które będą reprezentacją naszych przesiąkniętych techniką czasów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.